Partnerem dzisiejszego odcinka jestem ja. Początek tego odcinka warty samego wariata z pewną nazwą. Zapraszam, moi drodzy, do kolejnej przesyłeczki, którą Wam dzisiaj zademonstruję. Będzie to bardzo ciekawy sprzęcik. Od razu nie będę przedłużał, jaki to będzie sprzęcik. Game Boy Color do mnie przyjechał. Zadacie teraz pytanie, dlaczego Game Boy Color przyjechał do mnie, a miałem go kiedyś kilka lat temu. Miałem go kilka lat temu, ale wydałem komuś, wysłałem komuś, bo nie podobał mi się stan tej konsolki. Chyba z tego, co nawet pamiętam, to nie miał bodajże klapki na baterię, a często na aukcjach widzi się, że są niestety przykre sytuacje tego typu, że raczej Game Boy Color jest wystawiany bez tej klapki, akurat tak się składa. Tą przesyłkę zamówiłem od jednego ze znajomych mojego widza, Jarosza chyba? Nie pamiętam teraz. Kurde, mam zawsze problem z zapamiętaniem, kto od kogo, co tam, bo no, ludzi trochę jest. Z serwera naszego udało się zrobić jedną taką transakcję. Chciałem sprawdzić, jak to jest zamawiać właśnie przez takie znajomości. A że ostatnimi czasy po głowie chodził mi właśnie Game Boy Color. Fajny sprzęcik, warty uwagi, nawet jeżeli ma się... Kurde, ale długo. Długi zakres tego nożyka mi wyszedł, jako że Game Boy Advance i tak dalej to są fajne sprzęty, ale wiecie, dla drobnej takiej małej rodzinki Game Boyów czemu nie? Jeszcze będę kiedyś organizował oryginalnego Game Boya, tego tak zwanego Dot Matrix, ale to jeszcze spokojnie, nie ma co się spieszyć do tego. Myślę, że za jakiś czas uda się to pięknie ogarnąć. W kolorze żółtym, moi drodzy, fajnie zapakowany. I od razu paragonik, proszę bardzo. Także polecam odwiedzić, bo pewnie Adam ma sklep swój internetowy. Znaczy pewnie, no zapewne. Więc spoko, nie? Dobra, zobaczymy sobie tego Game Boya od razu na wejściu. Nie pamiętam, jakie baterie tutaj są. Ocenię sobie stan od razu za chwilkę. Będę musiał też jakieś gry na Game Boya Color skołować. Niestety jest z tym trochę problem, bo Gry co prawda są, ale tak wiecie, różnie z nimi jest. Są raz w lepszym stanie, są raz w gorszej cenie, niezbyt odpowiedniej, a są czasami w takiej, gdzie zaraz tego praktycznie nie będzie. Proszę bardzo, patrzcie, jaki ładny egzemplarz. Wow, może tutaj jedynie zadrapanie jest leciutkie, ale ta obudowa mi się cholernie podoba. Zobaczmy, ale super. Fajnie to wygląda. Jakieś etui będę musiał jeszcze do niego załatwić, bo kurde, szkoda poniszczyć. Nalepka znamionowa. 1998. Tak, to jest na jaki region? Chyba na Europę. Nie wiem, nie znam się dobrze na tym. Tutaj pewnie według tego oznaczenia powinno pisać. Powinno być napisane. No ale fajnie wygląda. Przyciski, wszystko fajnie. No i mamy port rozszerzeń. Głośność tutaj na podczerwień do przesyłania sobie danych i włącznik, włącznik, włącznik. Zobaczmy, jakie tu są baterie. Duże, zwykłe. O, to dobrze. To bardzo dobrze się składa. I taka oto klapeczka, słuchajcie. Tego się szuka najczęściej na aukcjach. Tego właśnie cholerstwa. Także Adamie, bardzo Ci dziękuję za podesłanie. Oczywiście w dobrej cenie udało się ogarnąć. Uważam, że to była dobra cena, bo w podobnym stanie niestety idzie za troszkę więcej, a że akurat pieniądz jest adekwatny do stanu, więc po co przepłacać. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz. Dobra, zobaczymy sobie bateryjki od razu, jak tutaj to będzie wyglądało z nimi. Są naładowane akurat, to są te, które zamówiłem jakiś czas temu. One na tej konsoli będą bardzo długo działały. Dobra, patrzymy. Dobra, wszystko jest. Pięknie się załączyło. Zobaczymy sobie jakieś gry. Co prawda od Game Boya Color stricte gier nie mam. Mam jedynie tylko z czarnym opakowaniem, że są zgodne i z Game Boyem, i z kolorem. Mało tych gier mam na Game Boya, o na przykład GTA 1 jest u mnie takim przykładem, gdzie bardziej lepiej się gra na kolorze. I nawet pod tym kątem dla tej konsoli to sobie zobaczymy za chwilę, że obudowa super. Ogólnie czaiłem się jeszcze na inny, tym razem był na OLX-ie, też za około 200 zł i on był w kolorze pomarańczowym, takim fajnym, przezroczystym, z logiem Mirindy, ale to nie jest oryginalny. To jest wymienna obudowa i można sobie taką spokojnie zamówić. Nie jest droga, jak ktoś ma poniszczoną obudowę, to można sobie wymienić, ale żółty jest fajny kolor, podoba mi się. Bardzo fajny sprzęt.
I odpowiednio ciężki. Dobra, no oczywiście problem tego podświetlenia. A, no właśnie, tutaj nie ma możliwości włączenia tej gry. No, Holender! Mam nadzieję, że port nie jest brudny. Jeszcze do niego zajrzę kiedyś, jak będzie chwila. O, dobra. Już nie ma spierdzielonego Nintendo i proszę bardzo. Okej, no to widzę, że tutaj jest. Czekajcie. Czekajcie, wejście na słuchawki jest. I na zasilacz osobny. O, na zasilacz też by się przydało. Ale ta muzyczka to jest straszna. W ogóle ta wersja jest straszna, ale pod kątem zobaczenia tego, co się dzieje na Game Boyu. Dobra. Także tak by to generalnie wyglądało z tej strony. Jeszcze inną grę zobaczymy na szybko. Tylko kurde mówię, no szkoda, że Nintendo nie wpadło na pomysł z tym podświetleniem ekranu, bo naprawdę bez tego to... No przy słońcu to się gra dobrze, nie? Akurat jest teraz taki okres, gdzie zaczyna się robić cieplej, ale no... Kurde, bez dobrego światła to naprawdę nie idzie, więc nie wiem, czy będę robił przeróbkę z podświetleniem, bo to jest troszeczkę zachodu z tym. Tak naprawdę. Tam Radel pokazywał, że tam można bezinwazyjnie, bez wycinania nic, czegoś w obudowie zmienić to podświetlenie, ale na razie ja się nie będę w to bawił. Ja ogólnie nie chcę już przy żadnych konsolach grzebać, bo jak ja coś zrobię, to zesram, a i tak przynajmniej na tą chwilę nie mogę, bo nadal nie odzyskałem swojej lutownicy i po prostu czekam na sygnał od Jacka, jak mi podeślę i będzie ten, będę wtedy próbował. Ale chyba tutaj w tym trybie tych kolorów tutaj nie będzie. Nie, jest taki jakby tradycyjny tryb, taki dajmy na to, taki pseudo powiedzmy wielokolorowy, nie? No zobaczmy to tutaj z tej strony, jak Game Boy Color sobie radzi. No tradycyjnie, tak jakby się grało na GBA, dokładnie to samo wrażenie. Tylko ekran jest kwadratowy. Ale tak to spoko się gra, mimo wszystko. W porównaniu do pierwszego Game Boya, no to naprawdę jest różnica. I to ogromna, bo ta matryca jest w pierwszym Game Boyu, no nie jest najwyższych lotów. Ale nadaje takiego jakby uroku, nie? Dobra, dostałem jakieś rogi.
Dobra. Także taka gierka lightowa na pogranie. Albo na Super Game Boyu, albo na Game Boyu Playerze, który oczywiście mam. Mam dzięki wam. I prawdziwy dźwięk z Game Boya. Nie tam jakieś pierdu pierdu. No i dobra, słuchajcie, działa sprzęcik. Także jeszcze raz Ci, Adam, dziękuję. Jak coś tam będziesz miał, to do Ciebie napiszę albo zajrzę na Twój profil Allegro, bo tam jesteś, także spoko. No i dobra, to by było na tyle. Także co sądzicie? Czy fajny kolor, czy nie? Dałem tyle. Dałem tyle za Game Boya Color. Myślę, że całkiem rozsądna cena za samą jakość. Nie jest poniszczony, nie jest poplamiony. Jest akurat. Nawet bardzo fajny taki jaskrawy kolorek wyróżniający się, no. I praktycznie to by było tyle z Game Boyów, oprócz jeszcze oryginalnego, który by mi został. Ale to kiedyś raczej, nie? Tak raczej już tylko dla samego faktu posiadania raczej. Tak się generalnie mówi. Jak coś zbierasz, a nie za bardzo z tego korzystasz, przynajmniej na razie, to mówi się, że z faktu samego posiadania. No ale cóż, no czasami tak jest. Dobra, także zestawienie z Pocketem. Nie, ekrany ma chyba takie same. Patrzcie, Pocket ma większy ekran. Dajecie wiarę? Pocket ma minimalnie większy. A jest starszy, jeżeli chodzi o wydanie, nie? Ha! Nieźle. I też klapki. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie wiem, kiedy będzie. Nie wiem, kiedy będzie jakikolwiek unboxing, ale na razie. Cieszmy się z tego, co mamy na kanale i oglądajcie to, co jest.